Cześć, witajcie, z tej strony Jędrzej Cebula. W tym filmie pokażę, jak zrobić lodowy napis w Photoshopie wersji C S sześć. Stworzymy sobie nowy dokument. Tryb kolorów musi być ustawiony na skalę szarości i zawartość tła białe. OK. Teraz przechodzę do narzędzia tekstowego i czarnym kolorem piszę jakiś tekst, na przykład ice, dlatego że to będzie lodowy napis. Klikam kombinację klawiszy kontrol T i przytrzymując Shift rozciągam nasz napis, żeby on był większy. Niech będzie mniej więcej taki, Enter. Jak widzimy, pojawiły nam się dwie warstwy. Z kontrolem zaznaczamy warstwę tło i kontrol E. kontrol E, czyli scalenie warstwy. Te dwie warstwy nam się teraz scaliły. Teraz przechodzimy do magicznej różdżki i tutaj zaznaczamy dwa kwadraciki i klikamy na napis. Mamy zaznaczone wszystkie litery. Klikamy zaznaczenie i odwrotność. Przechodzimy do filtru pikselowanie i wybieramy krystalizacja. Tutaj wpisujemy wartość dziesięć i OK. Następnie klikamy zaznaczenie i odwrotność. Teraz przechodzimy do filtru szum i dodaj szum. Tutaj wpisujemy wartość siedemdziesiąt, rozmieszczenie musi być gaussowskie. OK. Teraz przechodzimy do filtru rozmycie. Rozmycie gaussowskie ustawiamy na trzy i OK. Teraz przechodzimy do obraz, dopasowania i krzywe. I tutaj będzie najwięcej roboty. Musimy dobrać sobie odpowiedni kolor, żeby nam pasował. Na początku ustawiam sobie naszą krzywą. Zaznaczam jakiś punkt, na przykład tak. Klikam i rozciągam. Z tym akurat jest najwięcej zabawy, więc trzeba poświęcić trochę czasu. Na przykład tak. Jeszcze jeden. Ok, niech będzie mniej więcej tak. Jeżeli będą Wam wychodzić inne kolory, ale podobne, to nic nie szkodzi. Nie zrobi się tego tak samo, za każdym razem wyjdzie to na pewno inaczej. Wchodzimy w polecenie obraz, dopasowania i odwróć. No i jak widzimy, mamy czarne tło i biały napis. Teraz klikamy dwa razy w tą warstwę i odblokowujemy ją. Przechodzimy do edycji Przekształć, obróć dziewięćdziesiąt w prawo. Przechodzimy do filtru stylizacja i wybieramy wiatr. Metoda wiatr, kierunek z prawej. OK. Edycja, przekształć, obróć w lewo. I mamy takie coś. Jeżeli chcemy, aby ten lód był większy, to musimy to z powrotem obrócić. Znowu filtr, stylizacja, wiatr. OK. I mamy większe sople, ale akurat gorzej to wygląda, więc ja może cofnę operację i zostawię tak, jak jest teraz. Teraz wchodzimy w polecenie obraz, tryb i wybieramy R G B. Teraz wchodzimy w tutaj tą ikonę i wybieramy barwa nasycenie. Zaznaczamy koloruj i wybieramy kolor dla naszego tekstu. Tutaj możemy pobawić się tymi suwakami i uzyskać naprawdę fajny efekt, dobry kolor. Na przykład niech będzie taki. Mamy fajny efekt. Tak będzie mniej więcej wyglądać nasz napis. Teraz przechodzimy plik, zapisz jako, nazwiemy sobie, załóżmy lód, wybieramy typ pliku J P G na pulpicie i zapisz. OK. I to jest właśnie efekt lodowego napisu. Tak właśnie się robi ten lodowy napis. Mam nadzieję, że wszystko fajnie wytłumaczyłem. Mam nadzieję, że nie będziecie musieli się domyślać niektórych rzeczy. Jeżeli coś wam nie wychodzi, to piszcie. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.